Lokata. Lokata, nazywana również depozytem bankowym, to jeden z najpopularniejszych i najbezpieczniejszych sposobów na pomnażanie pieniędzy. Klient lokuje w banku środki pieniężne, których nie zamierza w chwili obecnej wydawać, a w zamian oczekuje wynagrodzenia w postaci odsetek. Zwykle w przypadku zerwania lokaty przed czasem odsetki przepadają. Jednak niektóre banki zachęcają klientów do lokowania u nich środków, w tym, że odsetki nie przepadną, jeśli wycofają oni pieniądze przed terminem. Czy na lokacie można zbić kokosy? Choć banki tak twierdzą w reklamach, to zwykle nie jest tak różowo. Inflacja, czyli wzrost cen, powoduje, że po pewnym czasie pieniądze przechowywane na lokacie są mniej warte. Co więcej, zysk z lokat jest opodatkowany podatkiem Belki w wysokości dziewiętnastu procent. Przykład.
Kowalski wpłacił tysiąc złotych na lokatę oprocentowaną na siedem procent w skali roku. Po roku przyniesie mu ona zarobek w wysokości siedemdziesięciu złotych. Kowalski cieszy się, twierdząc, że to zawsze pieniądz. Musi on jednak pamiętać, że pieniądz ten jest wart mniej niż rok wcześniej właśnie przez pięcioprocentową inflację. O ile przed rokiem Kowalski mógłby za swoje środki kupić lodówkę właśnie za tysiąc złotych, to teraz kosztuje ona tysiąc pięćdziesiąt złotych. Realnie ponadto od zarobionych siedemdziesięciu złotych bank odprowadza podatek dziewiętnastu procent, czyli trzynaście złotych trzydzieści groszy. Zarobił on więc zaledwie sześć złotych siedemdziesiąt groszy.